Hej, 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 cześć, witajcie. Z tej strony Krystian i dzisiaj sobie pogramy w taką jedną grę. Jak wiecie, co to jest? Tak, tak jak myślicie, GTA Online. Witam, o, witam bardzo. A to tutaj mogę się przebierać? Nie wiedziałam, moi drodzy. No items. A no tak. Ej, moi drodzy, ja nie wiedziałem, że mogę ubierać moje postacie. Moją postać. Aha. Tutaj klata goła. Ja muszę sobie zrobić tatuaż. Na razie weźmiemy takie zioło. A to garniturek. Okej. A i czekajcie, bo tutaj mam parę rzeczy. Czy tutaj ciągle no itemsy? Dobra, czort, moi drodzy. Ale tak prezentuje się teraz moja postać. Więc teraz wchodzimy. Aha. Więc teraz. A to może po odcinku. Bo nie wiem, czy się opyla. Dobra. Wchodzimy teraz sobie na górę. Jakby co, to kupiłem sobie apartament za 205 tysięcy. Taki o, fajny widoczek. Tutaj na parking. Któryś z tamtych o był na sprzedaż, ale nie kupiłem, bo kosztował milion, a ja dostałem od jakiegoś typa milion. Milion, a tamten kosztował 1 100 000, więc postanowiłem, że kupię ten za 205 tysięcy, czyli ten. I kupiłem sobie Challengera za 725 kafla. A no tak, tu. I pamiętajcie, że gdy na przykład gracie w GTA Online, to możecie mnie zaprosić do znajomych. Mój nick to Adept Magnet 2. No właśnie, pewnie się pytacie, czemu tak dziwnie, ale dzisiaj sobie zrobimy misję, moi drodzy. Tak, misję sobie dziś porobimy na online, jakby co. No dobra. Czekajcie. Co to? A dobra. Ktoś będzie ze mną grał? Please.
Kurde, czekajcie. Muszę od nowa. Dobra. Dobra, misyjkę sobie robimy. Może ktoś do nas dołączy. Nie wiem. Ale może sobie trochę poczekam. Poczekałem sobie trochę, żeby ktoś dołączył do nas. A napiszcie mi w komentarzach, jak się przyjmuje w ogóle zaproszenia, bo ja nie wiem. Jakby co to mam, bo nie mam znajomych na razie. Oj, chyba ktoś nie... Chyba ludzie nie chcą ze mną robić misji. A ja jestem gotów. Dobra, będę musiał coś zrobić, moi drodzy, żeby robić tę misję. Ej, od jakiegoś typa coś dostałem. Czekajcie. Tylko gdzie? O, arena, ulala, dobra. Dobra, to tutaj robimy misję. Bo nikt nie chciał ze mną robić misji. Więc teraz, a jak wy chcecie ze mną pograć, to pamiętajcie, mój nick adept_magnet2. Ale w ogóle wam zapiszę. Będziecie mieli w opisie. A nie zapomnijcie też o subskrypcji kanału, bo będziecie z powiadomieniami i kliknijcie ten czerwony przycisk, żeby z czerwonego stał się szary i kliknijcie o tam, o gdzieś pod filmem dzwoneczek, wtedy będzie i dajcie lajka i kom. Wtedy będziecie z powiadomieniami, ale już od subskrypcji i z dzwonkiem to będziecie już, ale no po prostu. No, ale długo. A jakby co, ludziska, jak będziecie chcieli ze mną pograć w jakiejś gry, na przykład Gran Turismo Sport, bo teraz mam chyba, o, wam też się wyświetliło, bo patrzę na telefonie, jakby co to nagrywam na telefonie. A tutaj instaluje mi się Fortnite. A tutaj mam Resident Evil 2. A gdy ktoś z was grał w tę grę i wie, o co chodzi, to mi napiszcie, bo jestem ciekaw, ale trochę się cykam.
Co się stało? Czemu nie mogę robić misji? Hello? Dobra, czekajcie. Do mechanika sobie dzwonimy.
I'm otherwise occupied, so call back later, you heard?
Aha, okej. I teraz wam pokazuję mój garaż. Uwaga. Teraz pokazuję wam mój garaż, uwaga. Pewnie byście chcieli zobaczyć moje auto. Ha, ha, ha. No. A więc przed wami taki Challenger, ale on nie jest taki podobny strasznie, ale patrzcie, spoiler o tu. Obniżenie dałem, karbonowy ten, o, tutaj o, wszystko legit. Tu patrzcie, klatka taka. Tak klateczka się prezentuje z pierwszej osoby, a tak o tutaj wygląda. Szyby przyciemniane za 450 dolców. A więc teraz sobie wyjeżdżamy z garażu. Wam pokazać, jak na maszyna chodzi. Teraz posłuchajcie, jak ona idzie. Bokiem. Może nie słyszeliście tego, to ja przygłoszę dla was trochę. A może teraz. Dobra, jak teraz słyszeliście, to fajnie. Ale ściszymy grę. Jakby co, jakbyście chcieli się dowiedzieć, w którym apartamencie mieszkam, to ja mieszkam... Czekajcie. W którym ja apartamencie mieszkam? Tak, o tutaj, o w tym o. W tym tutaj apartamencie. Więc no. Ci, co będą chcieli ze mną robić misję, to bardzo chętnie. Kurde. No. Online nic nie ma ciekawego, nie? Nie wiem, co mam robić.
A tak cicho strasznie. Ja w ogóle sam nie słyszę. No nie wiem, to może trochę poszalejemy tą maszyną. Wybaczcie, że ja nic nie mówię, ale się nudzi. O, Lester napisał. Dobra, jolo, robimy. <laughs> Misyjeczkę. Pewnie wam nie pokazywałam twarzy, nie? A więc teraz macie szansę. Pearson. Dobra, te. Trochę się cykam wam pokazać, a to może potem. To pewnie znowu gracze do mnie nie dołączy, co? No niech ktoś do mnie dołączy. Dobra. Nie, chyba nie będę robił tej misji, bo trochę ciężko. Ale z was, jak byście chcieli ze mną pograć, to mój nick Adept Magnet 2. Dobra. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, Krystian Zero, <laughs> mojego kanału. I chciałbym was no poprosić, żebyście ze mną pograli trochę w online, a nie? Bo mi się nudzi samemu grać bez moich widzów. I jak wy macie GTA Online, to napiszcie pod tym filmem to chętnie przeczytam i wam no i po prostu co i was i wy mnie zaprosicie, to sobie razem pogramy. Więc co, mordeczki? Na razie, ciszko. Na razie, znasz. Elo.